Have become victims of drugs. We don't need a halfway house.
Nie potrzebujesz ośrodka odwykowego. Nie potrzebujesz formuły, aby ktoś ci mówił, jak zostać uwolnionym.
We don't need a form for somebody to teach you how to be free.
Jezus Chrystus może cię uwolnić przy ołtarzu modlitwy teraz, w tej chwili.
Jesus Christ can set you free at the altar now, this moment. Boldness is to declare the greatness of God.
Odwaga to ogłaszać wielkość Boga.
With great boldness they proclaim this.
Z wielką odwagą ogłaszali wielką prawdę.
We must return to that.
Musimy powrócić do tego. Musimy się o to modlić.
We must pray for that. We must be a people of vision.
Musimy być ludem wizji.
We must see what other people cannot see.
Musimy widzieć to, czego inni ludzie nie mogą zobaczyć.
We must see the greatness of God intervening in these desperate times.
Musimy widzieć wielkość Boga interweniującego w tych czasach.
The vision must drive us beyond the bounds of human reason so that we commit ourselves to God's purpose as the only reason why we
Wizja musi prowadzić nas poza granice ludzkiego rozumu. W taki sposób, aby jedynym powodem, dla którego tu jesteśmy, było oddanie siebie samego Bożemu celowi. Musimy być odważnym ludem, aby głosić tę wizję wśród obecnego pokolenia, które nie zna Boga.
We must to proclaim this vision in the midst of a generation that's outrun God.
Po czwarte, ale nie ostatnie, musimy być ludźmi współczucia.
Fourth, but certainly not, not least, we must be a people of compassion. We're not robots.
Nie jesteśmy robotami.
We're people of passion.
Jesteśmy żyjącymi ludźmi. Aby pomóc ludziom, musimy okazywać troskę.
To help people, we must care.
Musimy głosić z Bożą miłością.
I'm preaching with the love of God, reaching out to them. We must preach with conviction.
Musimy głosić z przekonaniem. Musimy ogłaszać wyraźnie nasze przesłanie.
We must proclaim our message.
Musimy mówić o grzechu takim, jakim jest.
We must preach sin as it is. We must preach the righteousness of God.
Musimy głosić prawość Boga.
We must preach hell hot, heaven wonderful, and eternity forever.
Musimy mówić o gorącym piekle i wspaniałym niebie oraz o wieczności bez końca.
Jesus is touched with the feeling of our infirmity.
Jezus jest poruszony uczuciem naszej słabości.
As the body of Christ, we must also feel the hurt of others.
Jako ciało Chrystusa musimy też odczuwać i rozumieć zranienia innych ludzi.
Faith works by love.
Wiara jest czynna w miłości.
Faith is a gift of God.
Wiara jest darem Bożym. To jest Boża wiara.
It is God.
Bóg daje wiarę i możliwość uwolnienia wiary, którą nam daje.
God gives faith, and God gives the ability to release the faith that he gives. God is love.
Bóg jest miłością.
Faith works by love means faith works by God.
Wiara jest czynna w miłości, co oznacza, że wiara jest czynna w Bogu. Bóg patrzy na tych, którzy są złamani, skruszeni i współczujący.
God looks broken, tender, and the compassionate. As Jesus is, so are we in this world.
Tak jak Jezus był na tym świecie, tak i my jesteśmy. Jezus posiadał współczucie, Jezus troszczył się.
Jesus was a man of compassion. Jesus cared. He wept over Jerusalem.
Płakał nad Jerozolimą.
How much have we wept over
Jak bardzo my płaczemy nad swoimi miastami. Aby dotrzeć do środowiska, gdzie powołał cię Bóg, musisz mieć to samo współczucie, które Jezus miał dla Jerozolimy.
To reach the community where God has there must be the same compassion Jesus had over Jerusalem. Jeremiah of Jerusalem, weeping and weeping.
Jeremiasz usiadł w bramie Jerozolimy i płakał, i płakał, i płakał. Oby moja głowa zamieniła się w wodę, a moje oczy w źródło łez.
Oh, that as he wept for those coming in and out of the does it mean anything to you onlookers?
Kiedy płakał, powiedział do tych, którzy wchodzili i wychodzili przez bramę: Czy to dla was nic nie znaczy? Dla was, którzy przechodzicie obok?
That spirit must take hold of us.
Ten duch musi nas opanować.
We must be a people of compassion.
Musimy być ludźmi współczucia.
Jesus wept at the tomb of Lazarus, even though he knew in a few minutes the man was going to get out of that.
Jezus płakał nad grobem Łazarza, chociaż wiedział, że za chwilę ten człowiek wyjdzie z grobu, a mimo to płakał.
If Jesus truly lives in and through Us, we will be people of compassion.
Jeżeli Jezus prawdziwie w nas mieszka, Będziemy ludźmi współczucia. Będziemy ludźmi, którzy się troszczą.
We will be a people who care. So what manner of person ought we to be?
Stąd pytanie, jakimiż powinniśmy być my?
We must be a people who cannot be.
Musimy być ludźmi, którymi nie można wstrząsnąć.
We must be a people conformed to of Christ morally.
Musimy być ludźmi podobnymi do obrazu Chrystusa, moralnie i duchowo.
We must be who have seen and in seeing that have lost sight of everything else.
Musimy być ludźmi, którzy widzieli Jezusa, a widząc Go, nie widzą nic innego.
We must be whose only person for living is to know him and make him known.
Musimy być ludźmi, których jedynym celem życia jest znać Go i sprawiać, aby inni Go poznali.